Witam Was bardzo serdecznie w filmie, w którym pokażę Wam, jak krok po kroku wykonać taki komin z dresówki. Na moim kanale już możecie zobaczyć film, w którym szyłam dla Was czapkę taką dwustronną do kompletu, więc to jest kontynuacja tamtego filmu, więc jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Czego będziemy potrzebować do uszycia takiego komina? Dwóch rodzajów dresówek, czy to wzorzaste, czy to jednolite, wszystko zależy od Was. Przyda się również jakaś miara, nożyczki, szpileczki, duża ilość szpileczek oraz oczywiście maszyna do szycia. Ja szyję na maszynie Łucznik Karolina dwa tysiące czterdzieści. A teraz przechodzimy do szycia. Będziemy teraz przygotowywać wykrój naszego komina. Zwróćmy teraz uwagę na ciągliwość materiału, który musimy złożyć na pół. I teraz jak ustalić wymiary takiego komina? Sposoby są trzy. Pierwszym sposobem jest oczywiście użycie miary i zaznaczenie długości odpowiednich na tym materiale, bądź użycie wykroju na czapkę, który daje już nam ogląd wysokości i szerokości komina, albo użycie już gotowej czapki. Ja użyję już gotowej czapki, którą właśnie szyłam w ostatnim odcinku i zwróćmy uwagę, aby komin był około cztery centymetry szerszy od obwodu głowy, żeby był po prostu luźniejszy i z łatwością przechodził przez głowę. Jeśli chodzi o wysokość komina, zależy ona od Was. U mnie naj-, najczęściej jest to trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów wysokości. I teraz właśnie ten wymiar nanoszę na mój złożony materiał. I będę teraz przygotowywać sobie linię odcięcia materiału. Wszystko tutaj równo staram się zrobić, aby nie było żadnych fałdek. I wycinam oczywiście odpowiedniej długości i szerokości, yy, kawałek materiału. Jak widzicie, każdy materiał ma tutaj na końcach takie wykończenie szerokości swojej. Ja zazwyczaj go odcinam, ponieważ on jest sztywny, faluje się i tak naprawdę nie jest do niczego potrzebny. Teraz wycinamy drugi element komina, w moim przypadku jest to czarna jednolita dresówka. Teraz również zwracamy uwagę na to, jak ciągnie się ten materiał. Układamy ten drugi materiał prawą stroną do góry i ten kawałek, który wycięliśmy przed chwileczką, układamy prawą stroną do dołu. Przez co teraz, jak wszystko przeszpilkujecie dookoła i wytniecie wasz komin, możecie przejść automatycznie do zszycia długości tych dwóch długości komina. Ja będę naszywać aplikację, więc w dalszej części filmu będziecie mogli zobaczyć, jak naszyć taką aplikację na taki komin, ale jeśli macie jedną dresówkę wzorzystą, drugą jednolitą, no to wtedy już żadnych aplikacji nie naszywacie, tylko przechodzicie do szycia. Jak już wcześniej mówiłam, ja będę przyszywać aplikację, wycięłam element z jakiegoś ścinka i po prostu podkleiłam go flizeliną, aby był sztywniejszy. Teraz złożyłam sobie komin tak, jakby był już zszyty i ustalam miejsce, w którym chcę, aby ta aplikacja się znajdowała. Oczywiście mocuję ją za pomocą szpilki i teraz dookoła ją sobie obszyję, aby się trzymała na swoim miejscu. Dresówki nie trzeba zygzakować, ponieważ się nie szczępi na bokach. Poza tym flizelina również trzyma te boki na w ryzach, więc tutaj nic nam się nie postrzępi. No i w tym momencie mam już element przygotowany. Układam prawymi stronami do siebie te dwa kawałki materiału i szpilkuję wszystko raz przy raz, jedna szpilka obok drugiej dookoła mojego komina. I w ten sposób przygotowany komin będę zszywać teraz na maszynie. Będziemy zszywać dwa dłuższe boki, więc teraz będę sobie tutaj wzmacniać szew początkowy. I warto oczywiście w przypadku dzianiny uszyć, y, użyć szwu elastycznego. U mnie one są zaznaczone na maszynie w ten sposób. Ja wybieram y, szew numer pięć, który jest bardzo mocny i elastyczny i jak już wcześniej powiedziałam, przeszywamy dłuższe boki. Wszystko tutaj przy brzegu, tak około pół centymetra od brzegu przeszywamy i jak widzicie, ten szew pięknie pracuje z materiałem, przez co idealnie do siebie pasują. Jak widzicie, ja już mam tutaj dwa boki zszyte i teraz mamy taki tunel, który przekładamy teraz na prawą stronę. Układamy wszystko równiutko, a następnie będziemy łączyć te krótsze boki ze sobą. No i łapiemy sobie po prostu te wzory czy kolory, jak tam macie ze sobą, aby się zgrywały. I łączymy idealnie ze sobą szwy boczne. Jest to bardzo istotne i wpływające na estetykę wykończenia komina, więc robimy to z obydwu stron. Mocujemy oczywiście szpileczką. Następnie uformujcie sobie ten komin tak, aby Wam tutaj płasko leżał i aby te strony do siebie idealnie się złożyły. No i teraz za pomocą szpileczek będę e, szpilkować dookoła obwód właśnie tego otworu, czyli kilka szpileczek wbijamy i dookoła je tutaj mocujemy, aby krawędzie się ze sobą zgadzały. I teraz przechodzimy do zszycia tego otworu, oczywiście.
Jeśli Wasza maszyna posiada wolne ramię, warto z niego teraz skorzystać, ponieważ mamy ewidentny rękaw do zszycia, więc te wolne ramię zdecydowanie ułatwi Wam szycie. I zaczynamy szycie od strony, która będzie wewnątrz. U mnie czarna będzie wewnątrz. Jeśli macie dresówkę we wzór, która będzie z przodu komina, no to wtedy szyjecie tą drugą, aby otwór, który potem będziemy zszywać ręcznie, był wewnątrz komina i żeby był niewidoczny, więc tutaj zwróćcie na to uwagę. No i przeszywamy teraz również szwem elastycznym yy, obwód, po prostu niecały obwód, ponieważ musimy zostawić otwór na wywinięcie, więc wystarczy zostawić tak około trzy, cztery do pięciu centymetrów tego otworu, aby swobodnie teraz za chwileczkę przerzucić ten komin na prawą stronę. Koniec teraz szycia na maszynie, podziękujmy naszej maszynie za pomoc. No i teraz jak widzicie, ja mam tutaj otwór, przez który teraz będę przekładać na prawą stronę mój komin. Zrobię to oczywiście na przyspieszeniu. Formujemy wszystko ładnie, aby się układał ten komin dobrze. I teraz przekładamy właśnie na tą stronę, gdzie jest ten otwór do zszycia. No i oczywiście robimy to ręcznie za pomocą igły i nitki. Układamy sobie tutaj te dwa fałdy materiału, który mamy przy otworze równiutko. Wbijamy igłę i oczywiście stosujemy w tym przypadku szew kryty. Tutaj na klipie będziecie mogli zobaczyć, jak to zrobić, ale jeśli macie już wprawę w szyciu, to oczywiście wiecie, jak wykonać taki szew kryty, który wykonany bardzo starannie sprawia, że jest on praktycznie niewidoczny i przez to estetyczniej nasz produkt końcowy wygląda. Ja swój otwór już zszyłam, jak widzicie troszeczkę on jest widoczny, ale będzie od wewnątrz, więc tutaj nie jest to aż tak bardzo istotne. No i na tym kończymy naszą pracę. Komin jest gotowy, można go nakładać, nosić, eksponować na zewnątrz. Jak widzicie, ja zrobiłam taki komplet, który tutaj możecie zobaczyć na załączonym obrazku. Jak już wcześniej Wam powiedziałam, jeśli używacie wzorzystej jednej dresówki, no to możecie uzyskać takie oto efekty. Ja już trochę takich czapek uszyłam, więc stwierdziłam, że przygotuję dla Was taki film, który mam nadzieję okaże się dla Was przydatny. Na dole znajdziecie link do właśnie tego filmu, a z tego miejsca dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.